Alkoholikiem na imię Wiesiek, jak dzisiaj rano czytałem te refleksje, to co Marek czytał, to mówię, tyle lat je czytałem i nigdy nie zastanawiałem się, o co tu chodzi, że pokrętne myślenie zmienić na pozytywne. O co to chodzi? Nie? I zobaczcie, i zajęło mi to tyle lat, żeby wreszcie, ja to nie to, że dzisiaj, ale od jakiegoś czasu dostrzegłem to, że wreszcie mam ten dar z tego negatywizmu zacząć patrzeć pozytywnie, bo mój łeb chory produkuje tylko negatyw, no nie? Że ja nawet jak pamiętam, przyszedłem na pierwszy meeting w latach 80., jak Finowie i z tym słynnym Calvero weszli na nasz meeting, jak zaczęli tam wrzucać dolary, to ja się patrzyłem, mówię, kurwa, ciekawe kto tylko ten kapelusz weźmie, nie? Bo ja byłem, jak to się mówi, 3 lata, 3 miesiące i 3 tygodnie i 3 dni, tak to wyliczyłem, po wyjściu z więzienia i jedyne, co mnie interesowało, to kogo walnąć, gdzie jakieś pieniądze, gdzie się napić i tak dalej. Tu przychodzę na meeting, dolary wrzucają do kapelusza. Kurczę, blady. Mówię, no nieźle, mówię. No i oni spali wtedy w hotelu Forum, pamiętam. I to było takie moje pierwsze wa, nie? Że zobaczyłem, że mnie nie interesują tam. Ja mam swoje myślenie, ja mam to, nieważne co kto mówi, ja miałem swój drugi sens, no nie? I powiem wam, że nie było to tylko wtedy, kiedy ja przestałem pić. Ja również jak piłem, to pamiętam, miałem takich kolegów tu mądrych tutaj z tego terenu, bo tutaj mieszkałem. Tu chodziłem do podstawówki i mi mówili, jak wiesz, jak idziesz do roboty, to najpierw sobie zapierdziel, a później dopiero wiesz, się rozglądaj, bo jak cię wyrzucą, to już jesteś zarobiony, nie? Bo coś już będziesz miał. I no takie było moje myślenie. Pamiętam, jakim szokiem było dla mnie, że interes to jest wtedy, kiedy dwie osoby mają z tego korzyść. A myślałem, że interes to jak jeden drugiego wali w rogi, nie? To jest wtedy interes. Nie?
I pamiętam, pojechałem wtedy do RFN-u, dostałem paszport tutaj na Żeromskiego, w tym wydziale tam jakiś tam gwiazdor mi go wydawał, mówi, twój ojczym uciekł, teść pracuje w ambasadzie amerykańskiej, nie, ale my ci damy, no nie, ten paszport, chociaż byłeś tam karany tak ostro i byłem pozbawiony tych praw, że nawet mogłem, niepełny paszport, ja głosować nawet nie mogłem, nie, a co dopiero tam paszport dostać za komuny jeszcze. No. Znaczy to już chyliła się ku upadkowi, ale była jeszcze. I słuchajcie, i te <laughs> moje myślenie było, i te pierwsze szoki w tym AA, jakieś tam wzruszenia, jakieś łzy nieraz, jakieś zdziwienia. No i co? I to jakieś kilka lat temu, pamiętam, jeden z moich podopiecznych powiedział, gdzieś to też wyczytał, że mój łeb jako osoby chorej produkuje tylko negatyw, a ja muszę zamienić to w pozytyw. I to zgodziłem się z tym, ale nadal myślałem tylko źle po prostu. Nie? Pamiętam, jak mi Felek mówił, wstań, wstań rano, spojrzyj się w okno i powiedz, Boże, dziękuję Ci za cudowny dzień, że będzie piękny, wspaniały dzień. I tam wszyscy tam to mówią, ci tacy myśliciele i tam różni coache. Ale do mnie to nie dochodziło. I słuchajcie, i od pewnego czasu zacząłem właśnie tak myśleć. Nie? Tu nawet jak Wojtek mówił, to na początku, <laughs> żeśmy się ostatnio tam szczepiali, to tam myślałem, jak to źle spojrzeć, a później teraz sobie przypomniałem, przecież to on mnie ratował, przyjeżdżał po mnie nad morze, nie? I ratował mi dupę i od razu poczułem taką wdzięczność, że jestem tutaj. Także zajęło mi to parę ładnych lat. Nie przypuszczałem, że dożyję w ogóle do czegoś takiego. Nie jest to tak, że ja już zmieniłem to myślenie, że ja tylko wstaję i widzę pozytyw. Nie? Bo teraz tutaj jechałem i przede mną tam zaczął się ciągnąć jakimś tam dobrym samochodem. Co myślałem, że tam wyjdę z siebie i sztuczną szczękę zjem przy okazji. Nie? Ale uczę się, no, uczę się tego pozytywnego widzenia, tego myślenia. Słuchajcie, ja nawet tak miałem, że jak pożyczałem komuś pieniądze, A pożyczyłem nawet dwa paru, takie po kilka tysięcy dolarów, nie? To zastanawiałem się najpierw, co ja mu zrobię i jak mi nie odda, nie? Czy ja będę w stanie je odebrać, nie? Czy na tyle on jest sprawny, żeby zwrócić, jak się tam okaże, że nie chce zwrócić. Nie? Oczywiście też te moje myślenie było takie w stosunku do kobiet. Jak jeśli ja coś tylko zauważyłem albo ktoś mi coś powiedział, to już nie to, że może ktoś się myli, że może ja źle myślę, może coś. To od razu wiedziałem, że tak. No, nie? No i w wielu kwestiach po prostu sam sobie robiłem te życie coraz gorszym. Nie? I pamiętam też takim szokiem było, jak byłem tym selekcjonerem w nocnym klubie na Polach Mokotowskich, pubie Lolek, i patrzyłem się, jak ci ludzie wchodzą, nie? I ja się na nich tak patrzę, nie? Którego wpuścić, którego nie wpuścić. I tą mordę miałem taką smutną, ponurą, tak jak niektórzy nieraz na meetingu, nie? I oni też jak wchodzili, to też te mordy smutne, ponure, patrzyli się na mnie. I słuchajcie, i dopiero po jakimś czasie zacząłem się uśmiechać, nie? I mówię, dzień dobry, przepraszam pana bardzo, ale mamy rezerwację, nie możemy pana wpuścić dzisiaj, nie? I z uśmiechem, nie? No i taki jeden, pamiętam, z Mokotowskich powiedział, a czy będzie pan taki uprzejmy, jak spotkamy się na mieście i pan bez tej ochrony będzie, nie? I mnie tu sucho się <laughs> zrobiło w gardle, zacząłem ciężko przełykać powietrze, ale z uśmiechem się starałem. I tak pomalutku się uczyłem tego życia. No i dzisiaj wreszcie dochodzi do mnie to, co tam jest napisane i zaczynam to rozumieć. I że moim zadaniem jest właśnie pozytywnie spojrzeć na ten dzisiejszy dzień. A za chwilę ma kumpel do mnie zadzwonić i mamy jechać morsować na Zalew Zegrzyński, nie? <laughs> I pozytywnie jestem nastawiony. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Przeczytam jeszcze.